Jesteś w domku?
Ta, robię magazyn.
To włożę ci tutaj do skrzyni itemy i pójdę znaleźć może jakieś kaktusy. O, 43 pieńki masz. Siekierkę się przydało zrobić. To ja pędzę dalej.
Okej, mamy zabezpieczony kratą magazyn.
No jakie szczęście. O nie, już myślałem, że to owca, to tylko kurczak. Z daleka wyglądał na owcę.
No to masz dobry wzrok.
Tak, bo widzę kurczaki zamiast owiec. Nie, jednak widziałem owce.
A.
I to dwie.
To dramaturgia. Nie, chyba.
Dobry kurczak.
<laughs> Trzeba poprawić trochę drzwi, bo tak głupio wyglądały. No dobra, powiedzmy, że dobrze wygląda.
O, żelazo na wierzchu.
Może w sumie bez drzwi.
Po co nam drzwi?
No tam w sumie to jest ciasno i trzeba, nie ma miejsca na pressure plate'a. Okej, to ja już zrobię wywieczniki. Tylko połączę sobie pochodnie.
Pamiętaj o kominku, to obowiązkowa rzecz w drewnianym domku.
No, no. O, chodź.
No dobra, znalazłem następną jaskinię.
Nie, nie. <laughs> To może później, bo już chyba widzowie mają dosyć.
To najwyżej ją sobie zwiedzimy sami. Łe, to taka króciutka jaskinia. Przejście od wybrzeża do wybrzeża i zombie.
Okej, jeszcze zabrakło mi trochę płotków. Ale już wełnę zebrałeś.
Tam jest troszeczkę tylko w skrzyni i teraz przy sobie mam 7 sztuk tylko.
No, słabo.
Owiec nie ma.
Czekaj, bo chyba coś mnie... A nie, dobra, chyba już jest dobrze, bo mnie czasami Skype przebija.
O fuck. Chodź może do mnie, zobacz, jaka dziura.
Okej, idę. Już miecz przygotowany.
Wiesz, gdzie jestem?
Nie bardzo.
To, no dobra, to może jeszcze popracuj, bo jest noc.
Okej, ja już tam prawie skończyłem. Tylko potrzebuję detali. Okej, to zróbmy teraz okienka tutaj.
Dobra, czekam już pod naszym domkiem. <clears throat>
Bo trochę przód głupio wygląda.
Nie, dobra, w nocy nie będę chodził już.
O, piecyki trzeba będzie przesunąć, bo nam będą okna zasłaniać.
<laughs> Zaraz się przesunie.
Okej, teraz jeszcze trochę... Tutaj zrobimy okienko.
Piecyki do domku.
No, na razie tak. Później to już się wsadzi do kuchni, jak zbudujemy.
Okej.
Okej, może jeszcze zrobię symetryczny wywiecznik tam u góry. Okej,
Jesteśmy ustawieni z żelazem.
Teraz zróbmy domek z żelaza.
Aż tak nie. Dobra, za dnia może pójdę na jakąś pustynię, nazbieram więcej piasku, zrobimy jakąś małą szklarnię sobie tutaj może.
A gdzie, na dole, czy... Może na dole zróbmy taką infrastrukturę do naszego fortu.
Okej. To naszykuję sobie od razu łopaty. No, dwie wystarczą.
Teraz zobaczę, jak to symetrycznie zrobić.
Chociaż jak zlokalizuję piasek tak na odległość, to mogę iść teraz w sumie. Tam jest spawn.
Okej, to już robię magazyn. To napiszcie w komentarzach pod filmikiem, jak to można poprawić wygląd naszego domku. Jak macie jakieś pomysły.
Idę go zobaczyć na górze. Jeszcze mnie tam nie było. Wow, jaki zakratowany, fajnie.
To tylko pierwsza baza, ryba, potem się zrobi jakieś wille.
Nie no, można to rozbudować, wiesz, powiększyć tą platformę. Tak szkoda w sumie zachodu.
<laughs> Widać stąd tam to wejście do jaskiń, gdzie byliśmy. Świeci się tam w oddali.
Od pochodni, czy jeszcze tam dzień jest?
Nie, pochodnie. Ale tam było fajnie. Zwłaszcza wychodzenie było ciekawe.
Okej, mamy 3 skrzynie, więc chyba nam na razie wystarczy.
Jasne.
Wiecie, jak to się ozdobi tymi pieńkami, to może ładnie wyglądać. O, widzę, że tam dachu nie dokończyłem.
Troszkę. Tu można będzie trochę powiększyć to potem i najwyżej dodać jakieś dwa skrzydła na parterze.
Ja jeszcze myślałem, żeby zrobić takie koszary, na przykład salę odpraw.
Wiesz co, koszary, takie rzeczy to możemy zrobić tam na tym płaskiej przestrzeni, a tutaj domek taki.
No nie właśnie, żeby tutaj zrobić taki fort na wzgórzu, a na dole właśnie takie miasteczko zaopatrujące właśnie w jedzenie, na przykład farma.
Okej.
I tu zrobić taką, wiesz, kuchnię z nielegalnym żarciem.
Nielegalne <laughs> żarcie.
No i dosyć fajnie chyba wyjdzie. Może, czekaj, masz dużo kobla?
No właśnie nie. Chyba będę musiał iść zrobić kopalnię. Bo nie mam kobla w ogóle.
Gravel tylko. To jest to ciemne drewno, tak? Teraz zobaczę.
Tak.
O, to już można zacząć ozdabiać.
Dobra ryba, odkładam ci tu nożyce. Jak tylko będzie dzień, to ja zacznę robić jakąś pseudokopalnię i pójdę po piach.
Okej.
Bo jednak kobel się przyda. Masz może deski?
Chodź, to ci zrzucę z dachu.
Okej, już jestem.
Łap, misiek.
Dobra, potrzebuję trochę patyków narobić.
A zasadziłeś drzewka, te ciemne?
Tak, tutaj przed domkiem. Znaczy przed domkiem, tam na dole.
Aha, dobra.
No niech ta noc się kończy.
No co, panie Creeper, no co?
Przytul go. Może zbagowany?
Mam iść go przytulić?
Tak. <laughs>
Dobra, tam są dwa. Kurczę, nie mam zejścia takiego łagodnego.
A ja właśnie odkryłem, że nie mam też zejścia. A nie, czekaj, chyba się przebiję przez sufit. Ała. Ała. <laughs> Znowu.
Dobra, zszedłem na dół. Uważaj jakby co, bo tam creepery są.
Dobra, ja tam się na razie nie ruszę, bo mam tylko 2,5 serduszka.
Odciągnąłem je od drabiny.
Teraz czekaj, zrobię poprzeczkę.
Creepery to głupie istoty, prawda?
A, czasami różne rzeczy wyprawiają.
No chodź, creeper, chodź, tu jest lawa.
Jeszcze się po latach okaże, że Minecraft miał największą sztuczną inteligencję.
Dobry creeper, wpadnij do lawy. Dziękuję.
Tam obok jeziorka.
Tak, już go wrzuciłem do lawy.
A zdobyłeś siarę?
Nie, po prostu go wrzuciłem do lawy. Jeszcze jednego muszę tak sprzątnąć.
Ciekawe, czy mam łopatę. Mam łopatę. To usuwamy rusztowanie.
Tutaj za dnia będziesz mógł spokojnie już iść i chyba wycinać drzewka. Jedno już wyrosło na pewno, a drugie, następne też powinno już rosnąć zaraz.
Okej. To aż pochowam, żeby nie przerobić na deski. Dobra. A, 16 tego. A znalazłem gdzieś kaktus?
Nie, jeszcze nie.
No w sumie jak mam te pół bloki, to może zrobię taki daszek.
No można. Jak zrobisz, to zejdź już tutaj na dół, to ci pokażę tą wielką dziurę, a potem ja pójdę po piach i jakąś kopalnię zrobię już.
No i fajnie chyba wyszło. Może jeszcze zrobię tam wyżej daszek.
No i tam dach musisz dokończyć, widzę.
Nie, już chyba tam dokończyłem.
Bo jest tak nieregularnie z daleka.
No właśnie tak miało być, żeby w jednej stronie była kopuła.
A, to jest kopuła. <laughs>
<laughs> Użyj wyobraźni!
A czekaj, z daleka to widać. <laughs>
Ała, <laughs> spadłem z rusztowania, jaki żal. To się pewnie zabije, bo jestem w najbezpieczniejszym miejscu na mapie.
Tak, ja tu w nocy biegam po terenie, walczę z mobami i nie ginę. A ty w bazie giniesz, nie.
No i budowa to jest, wiesz, niebezpiecznie. Praca na wysokości pierwszego piętra.
Aż pójdę i ci upoluję świnkę. Tak, mam dla ciebie dwa bekony.
No to dobrze. Ja już zrobię sypialnię dla nas.
To chodź na dół. Chodź na dół na razie. Pokażę ci tylko tą dziurę.
Okej, tylko znajdę drabinkę. No, szynka, fajnie.
A teraz ostrożnie ze schodzeniem.
A, dobra, dobra, dobra. Okej, jestem na dole.
To chodź za mną. To jest duże... Nie, to jest zwykła jaskinia.
Wow. Postaw tabliczkę, bo mi wpadł.
Kręć tam kałamarnicę, co ona odwala.
O kurczę. Ja myślałem, że to jest jakiś klocek diamentów już obracający się. Ale dobrze, barwnik się przyda.
Uważaj, zombie.
Ha, idę spłonąć.
I chodź zobacz tu. Bo tego nie widzieliśmy wcześniej.
Nie, chyba tą dziurę widzieliśmy. Taka ala Sparta.
Ja jej nie widziałem.
Dobra, misiek, skaczesz?
Nie, ale chyba tu zrobię właśnie kopalnię.
O, i chyba tam żelazo jest, bo tamta chyba poprzednia jaskinia jest już wyeksploatowana.
Tam? Nie. Nie, nie. Zrobię sobie jakieś neutralne kopalnie. Nie lubię w jaskiniach kopać.
Ale to wiesz, już możesz zrobić takie oświetlenie z góry ze szkła. Będziesz wiedział, kiedy dzień jest, a kiedy noc.
A to i tak zrobię. Tylko gdzieś bliżej bazy, nie chce mi się tu na dół latać.
A potem można zrobić ścieżkę taką.
O, tu mam dobre miejsce.
Okej, zaraz tam wejdę na górę i zrobię jeszcze parę okienek, żeby tak nie wyglądało surowo. O, wilki! Tylko kości nie mam.
W domku są.
O, dobra, to złapiemy.
Cześć, piesiu. Jednego ty, jednego ja.
Tak, bo mieszka w jednym domku z dwoma psami, tak nie będzie dziwnie wyglądać.
No patrz, jak ten mnie lubi, biega cały czas wokół mnie.
Czekajcie, telefon. Okej, już jesteśmy z powrotem. Musiałem się dowiedzieć, co jest na obiad.
<laughs> Masz te kości?
Czekaj, ja tu muszę okienko dokończyć.
Bo wilki znikną.
Kości na dole zostawiłeś.
Tak.
Jakoś nie widzę. A nie, są, dobra. To już... A gdzie te piecyki są? A, dobra. <laughs> Ślepy jestem.
A po co ci piecyk? Do kości.
A szynkę sobie zrobię.
A. Już myślałem, że psa chcesz upiec.
<laughs> Tak. Koź upiekę, żeby mu lepiej smakowała. Dobra, gdzie są te psy?
Te mi połowę kości, ja sobie pójdę po jednego, bo wiem, gdzie on jest, tam na drzewie jednym siedzi.
Co?
Ta.
<laughs> A czekaj, ja jestem tam obok tej dziury, co mi pokazywałeś.
O, właśnie. Tutaj jest. Na górze. Zobacz, tu gdzie ja jestem.
Czekaj, muszę cię najpierw znaleźć.
Na drzewie biegam.
A, okej. <laughs> No chodź, to ci dam kości.
To ja sobie wezmę tego, a drugi jest tam na platformie.
Na której platformie?
No to tam właśnie za tobą gdzieś biega po... Gdzieś tam wokół krów.
Czekaj, tu widzę same krowy. Chyba go zeżarły.
Nie, tam jest.
No jakoś go chyba zgubiłem. A nie, za tobą, a nie, to twój.
O, tam jest.
Tylko pewnie mój będzie chytry. Się nie da ogłaskać.
Masz tutaj jeszcze kości dwie.
A, udało się za pierwszym razem. A, dobra, walnąłem psa, to chodź, idziesz.
Chodź, dziwny psie. Mamy pierwsze stworzenie własne. Tu chodź.
O, i sobie zrobi budę wojskową.
No chodź psie. Tu, bliżej. Dobrze, siad.
Czekaj, może oświetlę te parapety, żeby nam się tam klipery nie zrespiły.
Dobry piesek, będziesz mnie pilnował podczas kopania.
Możesz mi zrobić drabinki, tak z 64?
Tylko sporo już poszło, wiesz, na ogrodzenie, ale zobaczę. Czekaj, to prawym się klika na psa, żeby się nie ruszał.
Tak.
Okej. To sobie zjem przy okazji mięsko.
Chodź pies, pójdziemy po piasek.
Tylko nie mam, wiesz, za dużo drewna, żeby ci zrobić patyki.
No to zrób na razie ile tam możesz tych. Chociaż kilka tych przyda się drabinek.
Mam tylko 19 patyków.
Oj.
O, czekaj, zobaczę, czy mam jeszcze siekierę, tak. Czekaj, bo coś chyba mnie zaczyna dublować. Czekaj, może teraz. Czekaj, może zróbmy restart Skype'a, bo tak.
No dobra.
No, to do zobaczenia, ludzie.